Witam Was serdecznie, moi drodzy. To trzydziesta pierwsza niedziela czasu zwykłego, Ewangelia Mateusza, rozdział dwudziesty trzeci, wersety od pierwszego do dwunastego. W tym dzisiejszym słowie Jezus przestrzega nas przed tym, jak słuchamy i kogo słuchamy. A jednocześnie, ja to tak czytam, zachęca nas do szacunku do samego słowa, do dobrego traktowania tego słowa. Jakiś czas temu bardzo podobała mi się, nadal mi się podoba ta piosenka, natomiast fragment jej brzmi tak. Nie kłam sobie, to nikt ci nie skłamie. Długo te słowa zostawały gdzieś w mojej głowie, chyba bardziej w sercu. I one pięknie odnoszą się właśnie do tej dzisiejszej Ewangelii. Nie kłam sobie, czyli niech to, co mówisz, będzie bardzo blisko tego, czym żyjesz i jak żyjesz. Jeżeli masz mówić, to mów prawdę. Mów, nawet jeżeli, albo nie mów nic, tak? Ale niech to, co opowiadasz, nie będzie na przeciwnym biegunie tego, jak żyjesz. A wtedy, kiedy to twoje słowo będzie blisko twojego życia, też nikt nie będzie mógł skłamać tobie o tobie, bo ty będziesz znał siebie, będziesz blisko swojego życia i będziesz właśnie mówić o tym i tylko o tym, czym żyjesz. Nikt nie będzie mógł ciebie w słowie zamknąć, uwieść słowem, w jakiś magiczny sposób też zmanipulować nim, bo będziesz znał siebie. I o to chodzi w tym, co słuchamy. Nie o, mamy słuchać ludzi, autorytetów, które, na które trafiamy w naszym życiu, autorytetów, które nam są narzucone i które, które same, których same, sami wybieramy. Słowo autorytet jest tutaj w tym moim opowiadaniu takim słowem, pod którym kryje się każda osoba, która ma na nas wpływ. Albo my decydujemy, że ona ten wpływ ma, albo dzieje się to bez naszej decyzji do końca, no bo przecież nie wybieramy rodziców, a są dla nas autorytetami.
I Jezus nam mówi, by mieć wolne serce. Nie nazywaj nikogo twoim nauczycielem, ojcem, mistrzem, jak tylko Boga. Żadnego człowieka. Nie dawaj mu takiego prawa, bo może być tak oczywiście, że słowa tych ludzi będą cię niosły, będą dawały ci życie, będą cię podnosić wtedy, kiedy będziesz tego potrzebować, ale właśnie może być też tak, że to samo słowo, czy może nie to samo, ale słowo kierowane od autorytetów będzie cię dociskać do ziemi. Będzie wiązać ciężary, których nie będziesz w stanie unieść, a, a, a przyjdzie ci je wlec przez całe twoje życie. Ktoś usłyszał w szkole, w domu, gdziekolwiek w swojej młodości, czy generalnie w swoim życiu, że jest do niczego, że jest beznadziejny, że niczego w życiu nie osiągnie, że jest głupi i zawarł ze sobą umowę, tak, w związku z tym słowem, bo uwierzył tej osobie na słowo, że tak jest i zawarł ze sobą umowę, że takim będzie. I w takiej perspektywie zaczyna żyć, swoje, przeżywać swoje życie. Dał się y, zamknąć w tym słowie. Stało się ono dla niego zaklęciem, z którego nie może się wyzwolić. Mamy na to uważać i właśnie sposobem, w jaki będziemy uważać, to jest doświadczenie Boga jako ojca, jako rodzica, nauczyciela, mistrza. A wszystko to, co słyszymy od naszych tutaj, tutaj ludzkich mistrzów, nauczycieli, mamy po prostu sprawdzać. Mamy te słowa testować, mamy je obrabiać, kołysać w sercu i patrzeć, jakie są z tego owoce. Nie dawać im ślepo wiary. To jest poligon, <laughs> na który jesteśmy wystawieni każdego dnia. Poligon właśnie naszego życia, tego, co mówimy, jak słuchamy. I no, warto to, tę naukę rozpocząć już teraz. Im wcześniej się z tym zmierzymy, im wcześniej damy sobie szansę, by, by posłuchać siebie, by zwracać uwagę na to, jak mówimy do ludzi o sobie, o naszym życiu, jak się komunikujemy, czy jesteśmy w stanie w ogóle cokolwiek o sobie powiedzieć, bo są takie osoby, są tacy ludzie, którzy Tak bardzo y, żyją życiem innych, czy uciekają od samych siebie może najpierw, że są w stanie opowiadać tylko o innych, o swojej rodzinie, o sukcesach swoich dzieci. Nie potrafią niczego powiedzieć o sobie samym albo mają właśnie tak niskie poczucie własnej wartości, że, że jeżeli mówią o sobie, to tylko źle. Więc warto zacząć się z tym mierzyć i uwierzyć, że no właśnie, że Jezus, który nas, jest dla nas drogą, prawdą i życiem, zaprasza nas na tę drogę, o której mówi święty Jan na początku Ewangelii, że właśnie na początku było Słowo, a Słowo było u Boga i Bogiem było Słowo. Przez nie wszystko się stało, bez Niego nic się nie stało, w Nim było życie. Jezus tak blisko był tego, o czym mówił, czy w zasadzie to była jedność Jego opowiadania, że słuchając Jezusa wiedziałeś, jakie, jak wygląda Jego życie, jakie ono jest, czym żyje. Moi drodzy, no niech to będzie dla nas też zachęta, by w taki sposób popatrzeć na, na siebie i na swoje życie i, i zacząć może właśnie szanować Słowo, które wypowiadamy i to, które przyjmujemy. Dobrego czasu modlitwy, powodzenia.